Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Krwi i Wina na moim kanale. No i już coraz, coraz to bliżej z każdym odcinkiem mm, dobiega niestety koniec tej serii. Ale jeszcze trochę zadań pobocznych jest, ale jak widzicie, yy, bardzo mało. No i dziś zabrałbym się za zadanie poboczne e, Bohater Narodowy. <clears throat> Ciekawa nazwa. Być może coś ciekawego tutaj się okaże. Łącznie tych zadanek pobocznych pozostało już tylko niestety pięć. No i potem jeszcze będą trzy zlecenia wiedźmińskie i jeszcze kilka wykrzykników, więc myślę, że jakieś dziesięć dwanaście filmików powinno się pojawić, bo sześć chyba tych wykrzykników jeszcze będzie. E, też wszystko zależy, jak długie to będą zadania z tych wykrzykników, bo akurat nie mam pojęcia, jakie one będą, ale dobra. Trzeba porozmawiać z jakimś kuratorem sztuki. Widzę, takie mam zadanie. No i dobra, przeniosło mnie. E, I idziemy na to zadanie.
Noc.
Tylko ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem wykrzyknik. Bo jak tak, to bardzo, bardzo szkoda. Aha, tak, to jest wykrzyknik. Niestety, straszna strata, czyli się okazuje, że wykrzykniki też się liczą jako zadania poboczne, czyli jednak nie jest tego tak dużo do zrobienia jeszcze, jak myślałem, więc kolejny minus duży. Szkoda bardzo, no ale dobra, robimy to zadanie.
Proszę się rozejść. Prezentacja pomnika została odwołana.
Co tu się dzieje?
Święty Lebiodo, miej mnie w swojej opiece, bo nie zdzierżę. Mówię chyba wyraźnie, nie ma dziś pokazu. Poczekaj, ty jesteś ten słynny wiedźmin Geralt z Rivii? Chyba mam dla ciebie robotę.
Widziałem ogłoszenie. Chodzi o jakiś pomnik?
Sprawa jest bardzo delikatnej natury, ale dobrze zapłacę. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Zainteresowany?
No dalej. Opowiadaj, co z tą rzeźbą.
Jakby ci to... Jeden obraz znaczy więcej niż tysiąc słów. Chodź ze mną, pokażę ci. No, <laughs> i co powiesz? Oto i on, nasza duma, Reginald Dobry. Niezrównany kochanek, niepokonany szermierz nad szermierze, a do tego jedyny w swoim rodzaju wirtuoz gry na harfie.
A, wirtuoz, dobra. No i co z nim?
Jakby to ująć... Yy, no... Ukradli mu jaja.
Zaraz, zaraz. Ukradli jaja? Posągowi?
To nie jest byle jaki posąg. To jedyna autentyczna i certyfikowana kopia, do której wykonania Reginald użyczył odlewu własnych genitaliów. Dzięki temu każdy, kto je pogłaskał, zyskiwał niesamowitą miłosną witalność. Każdy z opłaconym biletem, oczywiście. Wiedźminie, musisz odzyskać te jaja.
Wiesz, kiedy dokonano kradzieży?
To musiało stać się najwyżej kilka godzin temu. Jeszcze niedawno oprowadzałem ostatnią grupę i jestem pewien, że jaja były na miejscu.
Są jacyś podejrzani?
Biorąc pod uwagę, jakim skarbem są jaja Reginalda, to mógł być właściwie każdy. Kto nie chciałby ich mieć na własność?
Hmm, zaintrygowałeś mnie. Opowiedz jeszcze o tym Reginaldzie.
Ech, długo by gadać. Według legendy razem z architektem Faramondem projektował Beauclair.
Hmm, robi wrażenie.
A konkretnie to precyzyjnie zaplanował ścieżki potencjalnych ucieczek dla przyłapanych kochanków. Potem sam wielokrotnie z nich korzystał. Nie ze strachu, ale po to, by nie musieć zabijać rywali w pojedynkach.
Muszę się tu rozejrzeć. Może znajdę jakieś ślady.
Zrób wszystko, co uważasz za słuszne, ale błagam, odzyskaj jaja Reginalda. Cała turystyczna gospodarka Beauclair na nich wisi. Spokojnie, Reginaldzie.
Bardzo ciekawe, niecodzienne zlecenie, naprawdę.
Wyraźne ślady piłowania. To była bardzo precyzyjna kastracja.
<laughs> No coś tu mam.
Zaschnięta plamka krwi.
No i czy coś jeszcze tutaj jest, jakaś wskazówka? Bo coś nie bardzo nic widać. O, mam.
Na gwoździu wisi kawałek płaszcza, mocno spryskany wodą kolońską. Zapach powinien prowadzić do złodzieja.
Spokojnie.
No i dobra, mam trop, czyli to co najważniejsze. Dobrze, że od razu mogę iść za zapachem. Powinienem szybko dzięki temu odnaleźć złodzieja.
Nie ma na nich siły. Co ci się stało? O!
O, gdzieś tu? Nie, widzę, że tak trzeba się pokręcić. Dziwnym chodem ten ktoś szedł.
Zapach prowadzi do tych drzwi.
O, tutaj.
O, widzę, że przeszkadzam.
To, to nie jest to, na co wygląda. Słowo honoru. No to, to potknąłem się, a, a ona już tam leżała.
Psst. Hughes, to nie on.
Ja przysięgam. To wszystko nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Co?
Poczekaj, to nie jest mój mąż.
Że co? Nie, nie twój mąż? Kim jesteś i co robisz w moim domu? Natychmiast się wynoś, bo wezmę straż.
Uspokój się. Chcę tylko porozmawiać.
Wy... Wydaje mi się, że nie mamy o czym rozmawiać.
Ależ wprost przeciwnie, mamy, mamy. Muszę przyznać, że jesteś w znakomitej formie jak na swój wiek.
<laughs> No, zdrowe odżywianie i lampka wina z rana świetnie konserwują.
Hmm, to ciekawe, naprawdę ciekawe. A słyszałeś może kiedyś o posągu Reginalda Dobry?
<laughs> Każdy w tym mieście o nim słyszał. Reginald to nasz bohater narodowy.
Przestań kręcić. Dobrze wiem, że to ty ukradłeś jaja Reginalda.
Ja, ja wszystko wyjaśnię. To...
Rosalinda? Wiem, że tam jesteś! Ty i ten twój gach!
No nie, jeszcze on? To naprawdę nie jest mój dzień.
Mam cię, parchu! Stawaj do walki, ty! Zaraz, co tu się dzieje? Rosalinda, jednego jeszcze bym ci wybaczył, ale dwóch!
Zaraz, zaraz. Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Masz mnie za naiwnego? Zaraz się oduczę dobierania się do cudzych żon.
Nie mam na to czasu. Wracaj do domu.
T- t- tak. Tak będzie lepiej. Ja... Nic tu po mnie.
Nie wiem, kim jesteś, ale gdyby nie ty, to byłoby ze mną krucho. Dzięki, dzięki za ratunek.
Mhm. To teraz może porozmawiajmy.
Rosalindo, kochanie, bardzo cię proszę, zostaw nas samych. No dobrze, przyznaję się, to ja ukradłem te jaja. I nie uwierzysz, one naprawdę działają. My z Rosalindą dzisiaj, wyobraź sobie, już trzy razy.
Trzy razy? Robi wrażenie.
No nie? W moim wieku to więcej niż przez ostatnie dziesięć lat.
Mimo wszystko ukradłeś te jaja i musisz je zwrócić.
Słuchaj, a może się jakoś dogadamy? Zostaw mi jaja. Ja ci zapłacę. Nie daj się prosić. Dzięki nim znowu czuję się młody.
Może mogę ci je, powiedzmy, pożyczyć na jeszcze jeden dzień. Co ty na to?
Jeden dzień to co najmniej kolejne trzy razy. Umowa stoi.
No dobra, trzeba poczekać ten jeden dzień. Ej, dobra, no to medytuję do następnego dnia.
Nawet dam mu czas jeszcze do poranka następnego. No i dobra. Koniec tego. Może coś tu widzę można podnieść? Jakiegoś jedzenia trochę. Dobra.
Wróciłem.
Cii, nie tak głośno. Obudzisz ją i znowu będzie chciała.
Kogo obudzę? Rosalindę?
Nie. Luizę, jej kuzynkę. Ona ma niewyczerpany apetyt. A ja już nie mogę. No co z tego, że głowa chce, jak ciało już nie daje rady. Ostatnim razem to myślałem, że serce mi wyskoczy. Masz, weź te jądra i niech Lebioda ma cię w opiece. Będzie ci to potrzebne. Widziałeś je, wampiry?
No i dobra, załatwiłem to, co ode mnie chciał. Trochę późno, ale jednak jest. I się powinno liczyć wszystko.
Skończy to marnować moje siły.
Dobra, idziemy tutaj. Ciekawe, czy coś dostanę jeszcze za to. To chyba on.
Ładna jaja.
I jak? Udało ci się odzyskać jaja Reginalda?
Proszę, odzyskałem je.
Niech mnie lebioda uściśnie! To naprawdę one! Mam nadzieję, że ta drobna nagroda odpowiednio wyrazi moją wdzięczność. Wpadnij też jutro na uroczyste odsłonięcie i pogłaskaj Reginalda zupełnie za darmo. Niech stracę!
Dobra. Mm, zadanie chyba zakończone. No tak, ale można tutaj jeszcze poczekać do następnego dnia i przyjść odwiedzić tego Reginalda, to ja tak zrobię. Dobra, i powinien być.
Nie wiem, nic się nie dzieje jeszcze. Jeszcze do południa może. Pomedytuję. O, teraz się coś dzieje.
Reginald Dobry powrócił! Nie możecie tego przegapić! Bilety tylko u mnie! Dzięki za pomoc. Niech ci
Aha, no i dobra, teraz można tam pójść. I w ogóle dostałem tę figurkę. Będzie trzeba ją gdzieś położyć, tylko że już nie mam żadnych półek. Zaraz zobaczymy. No jest, rzeczywiście. Można dotknąć.
Nie mogę uwierzyć, że to robię.
<laughs> No i dobra. E, tutaj wszystko załatwione, za darmo sobie tutaj szedłem. E, bardzo fajnie. No i teraz z tą figurką trzeba pojechać do Beauclair, myślę. E, tutaj mam szybką podróż.
Reginald Dobry powrócił!
O, a tutaj po prostu się mogę już przenieść do Corvo Bianco. No. I tu jest półka. Tak jest, figurka Reginalda. Jaka tu jest olbrzymia, w ogóle u niego była dużo mniejsza. No więc i to jest prawdziwa, porządna nagroda. Użyj? O nie, tylko można ją ściągnąć. No i to jest super pamiątka, fajne miejsce, fajnie tutaj się prezentuje ta figurka. E, a więc bardzo fajna misja poboczna z kolejną pamiątką do postawienia przed winnicą Corvo Bianco, która jest po prostu coraz jeszcze piękniejsza, choć już wszystko, co się dało, jest, zostało tutaj e, do niej zakupione. No i w następnym filmie zajmę się zadaniem rycerz do wynajęcia. A w tym filmie byłoby to już na tyle i cześć!